Dzisiaj Wam pokażę kolejny szybki, prosty przepis na sałatkę. A z czego to będzie sałatka? Będzie to sałatka z ogórków zielonych. A więc zaczynajmy. Na początek ja mam tutaj umyte ogóreczki, nie obieram ich ze skóry, ale jak chcecie, to może je, możecie je obrać. Zatrę sobie tutaj na mandolinie, ale możecie również pokroić w plasterki nożem. Ogórki mamy starte, teraz sobie je posolę. Dodam trochę pieprzu. Razem wymieszam i odstawię na parę minut na bok. Ogórki odstawiam na bok, a ja sobie w międzyczasie pokroję cebulkę. Teraz cebulkę dołożę do ogóreczków. Przemieszam tylko. Ok, odstawiam. A ja w międzyczasie sobie pokroję natkę pietruszki. Ogórki swoje odstały. Teraz dokładam natkę pietruszki. Dodam około dwóch łyżek octu jabłkowego. Teraz dodaję śmietanę, śmietanę osiemnastoprocentową i mieszam do połączenia się składników. Taka wymieszana, teraz odstawiam na dziesięć piętnaście minut, żeby nam się smaki przegryzły. Sałatka swoje odstała, smaki się fajnie przegryzły. Tak się prezentuje. Idealna do kanapek, na śniadanie lub na kolację, ewentualnie do grilla. A więc kochani, jeśli Wam się podobał pomysł na wykorzystanie ogórków w taki sposób, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.